Czołem. Witam Cię bardzo serdecznie w dziewiątym już odcinku projektu iOS Developer. Lecimy dalej z nauką, choć ten tydzień do najbardziej produktywnych nie należał. Zbliża się mój urlop i muszę podepnąć dużo spraw w pracy, przez co czas na naukę bardzo się ograniczył. Łącznie w tym tygodniu spędziłem nad kodem około ośmiu godzin. Jak może pamiętacie z poprzednich filmów, założyłem sobie pierwotnie, by przynajmniej dwanaście godzin w ciągu tygodnia spędzić nad kodem. W ubiegłym wychodzi średnia godzina dziennie, co przy intensywnym czasie jest dla mnie w porządku, szczególnie mając świadomość, że to nie z lenistwa. Jest to kolejny tydzień z kursem UIKit od Seana Allena. Jestem już za jego połową. Muszę Wam powiedzieć, że robienie materiałów z kursów jest dużo trudniejsze niż z własnych aplikacji. Mam dużo mniej wniosków czy problemów, o których mógłbym Wam opowiadać, dlatego skupię się na tym, czego się nauczyłem. Podczas kursu buduję aplikację do sprawdzenia, kto obserwuje interesujące mnie konto na GitHub, czyli wpisuję login osoby i widzę, kto ją obserwuje. To, co widzicie teraz, to pisanie alternatywnego widoku, który będzie wyświetlany, gdy nikt nie obserwuje wyszukiwanego profilu. Z niewiadomego dla mnie powodu nagrywałem to bez podglądu na symulatorze, ale dodam Wam zrzut ekranu. W ostatnim materiale powiedziałem, że dużo uczę się od Seana na przykład nazewnictwa. Widok, który widzicie, jest tego doskonałym przykładem. Jak można zauważyć, klasa nazywa się G F Empty State View. Empty State View jest dość jasny i sam określa, co zawiera klasa, natomiast G F to dla mnie nowość. No więc chodzi o inicjały aplikacji. Domyślnie apka powinna nazywać się GitHub Followers, a ja nazwałem ją sobie po swojemu. To jest ciekawy zabieg. Chodzi o to, że robimy swój własny widok, a nazwanie klasy inicjałami aplikacji od razu na to wskazuje, bez wątpliwości, że to jakaś systemowa klasa. Nie wiem, jak to może wyglądać w korporacyjnych projektach, ale jak dla mnie takie rozwiązanie ma sens. Dodatkowo, jak jesteśmy przy nazewnictwie, zwróćcie uwagę, jak dużo mam folderów i pojedynczych plików. W zestawieniu z tym, jak ta aplikacja jest mała, dla mnie to jest aż dziwne, ale muszę przyznać, że dużo łatwiej jest się w tym odnajdywać, niż na przykład w mojej aplikacji z książkami. Co ważne, Sean twierdzi, że używa tutaj struktury M V C, ale zdania w internecie są raczej jednogłośne, że z M V C nie ma to nic wspólnego. Tak czy inaczej, na pewno przeniosę system zarządzania plikami do swoich apek.
Teraz możecie zobaczyć jedną z ciekawszych rzeczy, jakie odkryłem u Seana. On nie używa V-Stack ani H-Stack, tylko uzależnia pozycję poszczególnych elementów od innych na widoku. To jest jeden z elementów, które bardzo różnią się między Swift U I a UIKit i zauważyłem to już przy pierwszych próbach samodzielnej walki z tym drugim. Szczerze nie wiem, co jest lepsze, ale jak wspomina Sean, programowanie to znajomość różnych rozwiązań, ich plusów i minusów i balansowanie na krawędzi, czego potrzebujesz, a co jest dobre. Używając stacków na pewno zyskujemy responsywność. Niezależnie od urządzenia docelowego, nasze widoki powinny wyglądać w miarę dobrze. Używając N S Layout Constraints mamy zdecydowanie większą swobodę w ustawieniu elementów, ale musimy definiować ręcznie odległości dla poszczególnych wielkości ekranów. Na pytanie constraints czy stacki odpowiedź jak zwykle brzmi: to zależy. W tym momencie constraint jest dla mnie prostsze do zrozumienia niż stacki, więc pewnie ich będę tymczasowo używał. Reszta materiału to poprawki widoku profilu użytkownika oraz lekkie czyszczenie kodu. Tak jak wspomniałem, to był obfity tydzień, ale niestety nie wpisanie kodu. Nadeszła pora nadrobić ten czas w nadchodzącym, dlatego ja uciekam do programowania, a Ty pamiętaj, że zrobione jest lepsze od idealnego. Cześć!